Kasia zmarła po porodzie. Malutki Wiktor powtarza to, gdy płacze. Poruszające słowa rodziny dwudziestosiedmiolatki. Ich koszmar trwa. Nie zapomną tego nigdy. Chcą wiedzieć, co dokładnie wydarzyło się w kołobrzeskim szpitalu. Kropka. Dlaczego młoda i zdrowa kobieta, dwudziestosiedmioletnia Kasia, zmarła niedługo po cesarskim cięciu? Kropka. Teściowa Kasi, pani Stanisława Kożuchowska, nie kryje rozżalenia. Wyjawia nam, co mówi jej malutki wnuk Wiktor, gdy płacze. Jej słowa poruszają do głębi. Brzemię, jakie dźwigamy z synem, jest niewyobrażalnie ciężkie. Nasze życie to dramat, z którym musimy każdego dnia się mierzyć. Każdego dnia walczymy, mówi nam pani Stanisława. A to walka o prawdę i sprawiedliwość. Rodzina Kasi jest załamana. Paweł, Kasia i ich synek Wiktor mogliby być pełną rodziną, cieszyć się z tego, że mają siebie. Stało się inaczej. Mężczyzna stracił ukochaną żonę, a ich dziecko – mamę. Rodzina dwudziestosiedmiolatki nie może pogodzić się z jej nagłą i niespodziewaną śmiercią. Mówią o błędzie lekarskim. Zmagają się z codziennością, w której zabrakło Kasi. Żyją w ogromnym stresie. Ich bezsenne noce wypełnia ból, tęsknota i rozżalenie. Kiedy pierwszy raz karmiłam Wiktorka, płakałam nad nim. To nie ja powinnam go karmić, przyznaje w rozmowie z Faktem pani Stanisława. Mój wnuk kiedyś pozna prawdę, będzie wychowany w prawdzie, podkreśla nasza rozmówczyni. Kołobrzeg. Historia Kasi i Pawła. Kasia i Paweł byli świeżo upieczonym małżeństwem. Od sześciu lat mieszkali i pracowali w Szwecji. Byli w sobie szaleńczo zakochani. Ciągle powtarzali, jak bardzo się kochają. Jakby wiedzieli, że tego czasu nie mają zbyt wiele. W lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przyjechali na wakacje do Polski. Kasia była w ciąży. Para spodziewała się swojego pierwszego dziecka. Byli tacy szczęśliwi. Ostatniego dnia pobytu, trzydziestego pierwszego lipca, stało się coś niepokojącego. Para była już spakowana, mieli ruszyć na promu, kiedy Kasia zaczęła plamić.
Dwa dni wcześniej była u lekarza. Wszystko było w porządku. Dziecko było dobrze ułożone. Sama mówiła, że nic tylko dziecko urodzić. Ona się nie bała porodu, tłumaczy nam pani Stanisława. Polski lekarz, pod opieką którego była dwudziestosiedmiolatka, powiedział, że powinna trafić do szpitala. Paweł zawiózł żonę do regionalnego szpitala w Kołobrzegu, województwo zachodniopomorskie. Zaczęła się akcja porodowa. Śmierć dwudziestosiedmiolatki w kołobrzeskim szpitalu. Zmarła po cesarskim cięciu. Ostatnie zdjęcie. Lekarze zdecydowali o przeprowadzeniu cesarskiego cięcia. Pan Paweł obawiał się zabiegu. Jakby przeczuwał, że może stać się coś złego. Kasią zajmował się specjalista w dziedzinie ginekologii i położnictwa. Kiedy Kasia urodziła, przyniesiono jej Wiktorka. Utuliła go. Paweł zrobił jej pierwsze zdjęcie z dzieckiem. I ostatnie. Zdążyła powiedzieć do Pawła, że go kocha, mówi ze smutkiem teściowa dwudziestosiedmiolatki. Po zabiegu stan zdrowia Kasi nagle się pogorszył. W krytycznym stanie trafiła na O J O M. Doszło do krwawienia, a potem niewydolności. Wdała się sepsa. Z dokumentów, które posiada rodzina, wynika, że podczas cesarskiego cięcia przecięto tętnicę biodrową i moczowody. Kasia przez dwadzieścia osiem dni walczyła o życie. Zmarła dwudziestego ósmego sierpnia. Zdrowa kobieta poszła urodzić dziecko i wywieziono ją ze szpitala w trumnie, podkreśla pani Stanisława. Ona przez miesiąc umierała i nikt jej nie pomógł, dodaje ze łzami w oczach. Prokuratorskie śledztwo w sprawie błędu medycznego. Sprawę śmierci dwudziestosiedmioletniej Kasi prowadzi prokuratura regionalna w Szczecinie. Postępowanie toczy się w sprawie bezpośredniego narażenia na utratę życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, to jest na podstawie artykułu sto sześćdziesiąt paragraf drugi Kodeksu Karnego, oraz nieumyślnego spowodowania śmierci, to jest artykułu sto pięćdziesiąt pięć Kodeksu Karnego, wyjaśnia Faktowi prok. Marcin Lorenz z Prokuratury Regionalnej w Szczecinie. W sprawie nikt nie usłyszał zarzutów. Śledczy od września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wciąż czekają na wyniki sekcji zwłok dwudziestosiedmiolatki.
Protokół z sekcji nie został jeszcze nadesłany do tutejszej prokuratury. Pani prokurator, która prowadzi śledztwo, robi co może, dzwoni do biegłych, do kierownika Zakładu Medycyny Sądowej. Nie mamy niestety wpływu na to, kiedy biegli nadeślą protokół. Z ich wyjaśnień wynika, że przyczyną opóźnienia jest oczekiwanie na wyniki badań histopatologicznych, informuje nas rzecznik szczecińskiej prokuratury. Prokurator zdecydowała się nawet wysłać już akta do innych biegłych w celu uzyskania opinii kompleksowej, nie czekając na protokół z sekcji, żeby niejako zarezerwować ustalony termin wydania opinii głównej, dodaje prok. Marcin Lorenz. Przypomnijmy, że we wcześniejszych rozmowach rzecznik wskazywał na to, że czas oczekiwania na kompleksową opinię biegłego może wynosić nawet rok. Od tej opinii zależeć będzie, czy, kto i jakie może usłyszeć zarzuty. Rozżalenia i rozgoryczenia nie kryje rodzina dwudziestosiedmiolatki. Wciąż czekają na odpowiedź na najważniejsze pytanie, dlaczego Kasia nie żyje? Myślnik. Kropka. Czy prokuratura jako organ ścigania nie jest w stanie wyegzekwować wyników sekcji? Dlaczego aż tak długo to trwa? Pyta nas pani Stanisława. Dla najbliższych Kasi to ogromny stres. Nie śpią po nocach. Stale i wciąż to przeżywają. Ta tragedia ożywa na nowo. Bardzo proszę odpowiednie służby o to, by jak najszybciej wydały wyniki, byśmy mogli zamknąć ten etap. To przecież nasze życie, nasz dramat, z którym musimy każdego dnia się mierzyć, podkreśla teściowa dwudziestosiedmiolatki. Śmierć Kasi uruchomiła lawinę. Relacje pacjentek kołobrzeskiego szpitala przerażają. Poruszające słowa babci. Mały Wiktor powtarza to, gdy płacze. Ukojenia i pocieszenia rodzina szuka w małym Wiktorze. Chłopczyk jest zdrowy, dobrze się rozwija. Jest taki śliczny, słodziaczek, tłumaczy nam jego babcia. Zdarzają się jednak bardzo trudne chwile. Kiedy płacze, wyrywa mu się słowo mama. My wiemy, że mama nie przyjdzie. To rozrywa nasze serca, wywołuje w nas ogromny smutek i żal, przyznaje ze smutkiem pani Stanisława.
Szpital, lekarz pracuje na oddziale. O tragiczną historię rodziny Kożuchowskich zapytaliśmy władze kołobrzeskiego szpitala. Czy prowadzone jest wewnętrzne postępowanie? Czy lekarz, który przeprowadzał cesarskie cięcie, nadal pracuje w placówce? Nadal jest prowadzone postępowanie przez powołane do tego organy. Czekamy na zakończenie postępowania i ustalenia w sprawie, podaje Faktowi Patrycja Głomska, rzecznik Regionalnego Szpitala w Kołobrzegu. Czy lekarz wciąż pracuje na oddziale? Tak, nadal udziela świadczeń w oddziale, dodaje rzecznik kołobrzeskiego szpitala. Rodzina Kasi nie ukrywa emocji. Lekarz, który wykonał cesarskie cięcie, nadal pracuje na oddziale ginekologiczno-położniczym. Kropka. Myślę, że nie poniósł żadnych konsekwencji. Ciągle zadaję sobie to pytanie, dlaczego doktor wraz z dyrekcją szpitala ryzykowali tak ciężkimi powikłaniami u Kasi, kiedy mogli przewieźć moją synową do placówki bardziej wyspecjalizowanej. Szpital w Kołobrzegu jest pierwszego stopnia referencyjności, a Kasia powinna być w szpitalu przynajmniej trzeciego stopnia. Dlaczego aż tak ryzykowano? Zastanawia się pani Stanisława. Nasza rozmówczyni zaznacza, że na kołobrzeskim O J I E spotkali jednego lekarza, który był dla nich wsparciem. On dawał nam ciągle nadzieję. Jesteśmy mu wdzięczni, bo gdyby tego nie było, to skończyłoby się kolejną tragedią. Syn nie dałby rady patrzeć na to, jak jego żona przez miesiąc umiera. Jego słowa uratowały kolejne życie. Nigdy tego nie zapomnę, mówi ze wzruszeniem pani Stanisława.